Współczesna gospodarka wykracza daleko poza granice pojedynczego przedsiębiorstwa i koncentruje się na tworzeniu sieci wzajemnych powiązań, gdzie za poszczególne operacje odpowiadają wysoce wyspecjalizowane podmioty. Ścisła współpraca w łańcuchu dostaw, efektywne zarządzanie przepływem danych oraz automatyzacja procesów to główne czynniki determinujące rozwój logistyki 4.0. Rok 2020 jest czasem pełnym wyzwań, również w branży FMCG. Artykuły spożywcze wymagają częstych, stałych dostaw. Szybka rotacja warunkuje stabilność oraz wydajność łańcucha dostaw, a dobra współpraca na linii producent-operator logistyczny długoterminowy sukces.
ID Logistics jest częścią międzynarodowego koncernu logistycznego zajmującego się organizacją dedykowanych rozwiązań logistycznych dla firm z branż typu retail, FMCG, e-commerce, kosmetycznych czy pochodnych. Magazyn obecny to magazyn dystrybucyjny, który ma powierzchnię 58 tysięcy metrów kwadratowych. Składujemy tu obecnie 60 tysięcy palet produktów w 900 asortymentach produktów naszego klienta. Codziennie z magazynu wychodzi między 4,5 a 5 tysięcy palet produktów do ostatecznego odbiorcy, co przekłada się mniej więcej na 200 aut wychodzących do dystrybucji dziennie. Dzienna przepustowość zarówno aut wchodzących, jak i wychodzących z magazynu to między 300 a 350 aut.
Eksperci WDX wdrożyli w magazynie ID Logistics system automatycznego rozładunku samochodów ciężarowych. Proces rozpoczyna się od podstawienia samochodu ciężarowego na rampę pozycjonującą naczepę względem doku przeładunkowego. Po pozytywnej weryfikacji pozycjonowania następuje opuszczenie klap w celu zabezpieczenia działania systemu. Widły Q-loadera wjeżdżają pod ładunek, pobierając 33 palety. Cały ładunek zostaje rozładowany z naczepy automatycznie w czasie nieprzekraczającym 2 minut. Z Q-loaderem współpracuje system przenośników magazynowych, który transportuje rozładowane palety z Q-loadera do strefy buforowej. Strefa buforowa składa się z linii przenośników wraz z przekazaniami kątowymi. W celu zabezpieczenia pracy personelu zastosowano wygrodzenia i czujniki bezpieczeństwa.
Docelowo transport załadunków ze strefy buforowej do strefy magazynowania odbywać się będzie z zastosowaniem autonomicznych wózków widłowych. Dzięki wdrożeniu automatycznego systemu rozładunku i załadunku naczep osiągnęliśmy szereg korzyści mających wpływ na cały proces. Obejmują one częściowo zautomatyzowanie magazynu, znaczną redukcję kosztów oraz zniszczenia naczep, skrócenie czasu rozładunku o około 95%, a także zapewnienie bezpieczeństwa w strefie załadunku.
Współpraca z projektantami WDX przebiega naprawdę modelowo, a z efektu końcowego jesteśmy bardzo zadowoleni.